Jak już wspominaliśmy wcześniej, w budżecie klubu sportowego Wda pojawiła się spora dziura. Przez chwilę mówiło się nawet o tym, by drużyny nie zgłaszać do rozgrywek trzecioligowych, ale na szczęście tak czarny scenariusz szybko wyrzucono do kosza. Tym razem z mocnym wsparciem przyszła gmina, której nie w smak byłaby powtórka spadku podobnego do tego, który właśnie z powodów finansowych zaliczyli niedawno koszykarze.
Nasze firmy tu miejscowe, które kiedyś sponsorowały w Wda Świecie i to bardzo mocno, no ograniczyły ten sponsoring i, i to mówię niestety, dlatego że to się zamknie może takim kołem, bo im mniej będą te firmy miały pieniędzy, tym będzie mniej podatków wpływać i, i w końcu my też będziemy musieli się ograniczać. Ale póki co no uznaliśmy, że ta legenda Wdy powinna trwać dalej. No i zdecydowaliśmy się, burmistrz zorganizował takie spotkanie wszystkich tych sponsorów, którzy byli, a jeszcze i nowych. No i uznaliśmy, że trzeba ratować tą trzecią ligę. No i po tym spotkaniu okazało się, że jednak się znaleźli tacy, którzy chcą pomóc. Oczywiście największy udział będzie w tym gminy, no ale spróbujemy, może się sytuacja w jakimś, w jakiś sposób zmieni na przyszłym ro-, w przyszłym roku, ale póki co Wda zacznie grać w trzeciej lidze i jesteśmy z tego dumni, że będziemy mieli tą drużynę w trzeciej lidze.
Na wielu meczach widać pana na trybunach e, gorąco dopingującego. Dzisiaj klub zrobił panu miłą niespodziankę, koszulka klubowa. Rozumiem, że w nadchodzącym sezonie w niej pana będziemy oglądać na, na trybunach.
No, prezes klubu mi ją wręczał i powiedział, że żebym się w nią ubierał, więc tak jak zakładam na mecz siatkówki Jokera Świecie koszulkę, tak tu będę teraz zakładał tą koszulkę. Także dziękuję im bardzo i będę starał się w tej koszulce dopingować naszą y, trzecią ligę w Wda Świecie.
Piłkarzy dopingować będą również nowi sponsorzy tytularni, którzy przyczynili się do uratowania od spadku świeckiej drużyny, co sprawiło, że postanowili wspomóc właśnie Wdę.
Cóż, no jestem byłym zawodnikiem tej drużyny. Grałem tutaj jako, jako dziecko, później jako junior. Była jakaś krótka, ale też um, przygoda seniorska z tą drużyną, także już w tym życiu dorosłym, jako, jako średniej wielkości przedsiębiorca uznałem, że należałoby to tutaj tą drużynę wspierać finansowo. No, można powiedzieć, od trzech lat wspieram drużynę, jedną z drużyn młodzieżowych. No, no, w tej chwili, znając troszeczkę sytuację klubu, finansową sytuację klubu, uznałem, że na tyle, ile firmę będzie stać, będziemy tutaj się angażować mocniej. W tej chwili podjąłem decyzję, że, że będziemy jednym z tych sponsorów tytularnych. No i, no i mam nadzieję, że z, z jakimś tam sukcesem też sportowym to się wszystko skończy. Liczę, że drużyna awansuje i, No i będzie, będziemy wszyscy za rok szczęśliwi.
Tymczasem trenerzy Wdy skompletowali już ostateczny skład zespołu, w którym pojawiło się kilka nowych twarzy.
Było u nas dużo młodzieżowców, testowaliśmy ich. Niektórzy mieli wygórowane żądania finansowe, to się z nimi pożegnaliśmy. Ci, co chcieli się rozwijać i trenować piłkę nożną, zostali tutaj, było ich około dwunastu. My z trenerem wybraliśmy, z trenerem Piekarczykiem wybraliśmy pięciu najbardziej przydatnych i myślę, że nie popełniliśmy błędu i na pewno będą pomocni naszej drużynie.
Na co trenerzy liczą z tym zespołem pełnym tak naprawdę nowych nazwisk?
Czy ja wiem, czy nowych? Powiem szczerze, że po rundzie wiosennej, tak, gdzie drużyna pokazała, że naprawdę to jest dobra drużyna. Nie chcieliśmy robić rewolucji w tej drużynie. Wiedzieliśmy, że kilku właśnie, już się powtórzę, kilku chłopakom kończy się wiek młodzieżowca. Musieliśmy tylko dokoptować tych młodzieżowców, już dokoptowaliśmy. Dlatego to są, można powiedzieć, retusz tej drużyny i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Graliśmy kilka sparingów, graliśmy z silnymi zespołami. Wyglądało to wynikowo nie za dobrze, bo przegraliśmy, tak, ale no, trzeba powiedzieć, że graliśmy z Zawiszą, tak, która na inaugurację, wiemy, wygrała pięć zero. Graliśmy z Chojniczanką, która też ma aspiracje, żeby awansować, tak, do pierwszej ligi. To były bardzo dobre i pożyteczne y, sparingi dla nas i wiem, że ta drużyna będzie dobrze grała i stać nas na, na pewno górną część tabeli.
Czy z któregoś nazwiska, które udało się pozyskać, jest trener szczególnie zadowolony i czy może, no bo kilku zawodników również z drużyną się pożegnało, czy może kogoś szczególnie szkoda?
Nie, bo ja uważam, że nie ma ludzi niezastąpionych. Personalnie też nie chcę nikogo wyróżniać, bo, bo wiadomo, że ci zawodnicy przychodzili na różnych etapach przygotowania, tak? Jeden może być teraz słabszy, a może się okazać, że za miesiąc będzie wyróżniającym się zawodnikiem, dlatego jest dwudziestu, kadra dwudziestotrzyosobowa, każdy jest potrzebny tej drużynie. Naszym zadaniem jako trenerów jest wybrać osiemnastkę, a później tą dobrą jedenastkę na mecz.
Dodajmy, że drużynę zasiliło kilku nowych zawodników. Oto oni.
Natomiast tuż po serwisie informacyjnym zapraszamy Państwa na relację z pierwszego w tym sezonie meczu rozegranego przez Wdę na własnym boisku.